Nie wyspano się. Jest 8 nad ranem. Trzeba nagrać jakieś pianinowanie. Ciemne. Nie ciemne. Za dużo głowa w nocy myślała i spać nie mogła. Najlepiej by było odciąć. Tym razem wezmę obiektyw z autofokusem. A jest, weź i to jedną ręką odczep. Ponieważ ma mniejszego zooma. Ten o z manualnym fokusem i z F-ami małymi to ma takiego zooma i się tego nie da zmienić. Tu się kiedyś dało zmienić, ale się wywalił aparat i już się nie da zmienić, ale jest mniejszy zoom i więcej widać. Za to trochę ciemniejszy ten obiektyw i mniej widać eleganckości, ale za to dużo bogatości. Kurczaczki. Jedno jako tako wyszło z małą pomyłeczką, ale może sędzia nie zauważy. A może jeszcze jedno nagram. Może się uda.
Tam se zapisuję pomysły na przebieg kolejnego filmika. Godzinę popianinowano, teraz czas na śniadanie. Wegański odtłuszczony boczek hit. Ze świni, co jadła tylko trawę. Boczek i soczek. Czas pijarka sprawdzić. Czeladnik poznał klasy, więc już nie będzie wszystko w main. Całkiem dobrze, jedna poprawka do poprawki. Patrzcie, ile mordeczek na piekoszkowym Discordzie. 28 za przeproszeniem członków. Zagadkowicze podjęli się zagadki. Trzeba było rozwiązać na początku te zadanie, czyli napisać kod, który będzie to rozszyfrowywał do tego i analogicznie wkleić go tutaj. Piekoszek Zagadkowicz, czyli bot, sprawdzą. Jeden ziomeczek, Koshiro, podołał i można przechodzić do kolejnego etapu zagadki. To giera. Mordeczki z Discorda jeszcze mi tu na tablicę parę rzeczy podrzucili. Może nie jest idealnie, ale za to byle jak. Czas wyrenderować. Teraz czas poskładać następny filmik. Patrzcie, jak się synchronizację robi z dwóch lub więcej kamer. Najpierw dobrze sobie na filmiku klasnąć i znaleźć klatkę, w której się spotykają ręce. Teraz przyciąć początek, żeby się zaczynało w tej klatce. I znaleźć w drugim filmiku klaśnięcie. Klaś. O, jest. Przycinamy początek.
I jest synchronizowany. Easy. Złożone i wrzucone. The best. Tęga rozkmina nad zadaniem z zapałkoma. Jeszcze złożyć ten filmik i będzie na dzisiaj.